Siemanko, z tej strony Nolif. Witam Was w filmie z Brawl Starsa. Praktycznie już kończymy tą serię, bardzo mało nam rzeczy zostało do nagrania. I chcę Wam powiedzieć, że dzisiaj jest konkursik. Tutaj Wam się pojawiają skiny. Każdy z Was w sklepie ma jakieś skiny do kupienia, tak? Ja mam na przykład takie. I jednej osobie, która zostawi suba, kupię wszystkie skiny ze sklepu, które są u niej. Więc zostawiajcie suba, łapkę w górę, no i wtedy to zrobimy. 20 tysięcy łapek, dzisiaj bardzo mało i robimy coś specjalnego w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że teraz uda nam się dobić. No i co? Zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj będzie, jak mówię, trochę inaczej, ponieważ jestem u rodziców i nie mam jak nagrać za bardzo tego w stylu, jak zawsze nagrywamy. Dobra, zresztą zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Dobrze, także jesteśmy na naszym koncie. Dzisiaj będzie to tak wyglądało, bo jak mówię, jestem u rodziców i nie mam je w domu, więc nie mam kompa, żeby to nagrać. Ale myślę, że będzie i tak dobrze, więc dobra, wchodzimy do sklepu i mamy tutaj spoko ofertę, widzę za 23 zeta, tylko jest jeden problem z tą ofertą. Mianowicie taki <laughs> problem, że nie mam tyle pieniędzy, bo ja muszę kupić, a nie będę miał, dobra, więc kupuję ten pakiet najdroższy, zresztą zobaczcie sami. Dobrze, także jako że mamy już 2000 gemów, pozostało nam jeszcze tylko kupić tą ofertę, co jest na 3500 golda w sklepie, bo dzisiaj będziemy potrzebowali mega dużo golda, także kupujemy ją. Także dobra, gold został też kupiony, zobaczcie sobie na samą górę, mamy 2000 gemów, mamy 13 tysięcy golda i jeszcze za darmo możemy odebrać 12 golda ze sklepu, więc potężne, potężne pieniądze. I mamy mega boxa na przecenie. Otworzyć czy nie? Na razie nie, ponieważ mamy 13 tysięcy golda, dokupimy jeszcze trochę golda, kupimy tutaj za 280 gemów golda, no bo jest nam trochę potrzebne, żeby zlevelować wszystkie postacie i tylko nie wiem, czy moja matematyka jest dobra, czy jeszcze jeden raz nie powinniśmy go kupić. Kupmy, w razie czego dokupimy jeszcze. Dobrze, także fajnie to wygląda. Pierwszy raz w życiu w ogóle kupuję golda. Wyobraźcie sobie w Brawl Starsie. Dobra, i wchodzimy w naszych zadymiarzy. Zobaczcie sobie wszystko, totalnie wszystko jest na level 8 zrobione. No i no wiadomo, nie mamy tych postaci, bo one są z Alei Pucharków. Ale dużo osób pisało, żebym grał Aleję Pucharków na tym koncie do 6000 pucharków i żebym grał tylko postaciami z Alei Pucharków właśnie, czyli na przykład żebym zaczął Shelly, a potem grał Nitą i tak dalej, żebym tylko z tymi postaciami dobił pucharki, a resztę żebym zostawił na zero. Zobaczymy, piszcie w komentarzach, cały czas jestem ciekawy, co będziecie o tym myśleć. Dobra, także lecimy od samej góry i ulepszamy wszystkie postacie, także po 1250 golda to jest strasznie dużo, także Shelly jest na dziewiątym, jak już widzicie, możemy trafić Star Powery. Dobrze, to ciśniemy dalej. Kolejna postać jest już na dziewiątym w sumie. Kolejna postać. Za każdą możecie zostawić łapkę w górę, <laughs> to będzie 20 tysięcy łapek w górę na pewno. Mamy 20 zadymiarzy, więc za każdego 1000 łapek w górę, no to będzie równo 20 tysięcy. Dobra, w każdym razie, jak to fajnie wygląda w ogóle, a to wchodzę czasami w postaci i mamy milion skinów. Na przykład do Rico to my mamy dwa skiny, także nie no spoko, ale to już kozacko zaczyna wyglądać. Patrzcie, jak jakieś konto normalnie na cheatach, patrzcie, tutaj to wygląda. Dobra, lecimy dalej.
Trochę golda nam jeszcze zostało. Mamy, co prawda, Jezu, jak jestem zazdrosny o to konto, nawet na swoim głównym nie mam takiego czegoś. Może wam pokażę na końcu odcinka moje główne konto, to skiśniecie, jak to wygląda. Dobra, teraz Piper leci, Piper ulepszona, teraz leci Pam, sorry, prawie mi się guziki pomyliły, Pam ulepszona. Dobra, zostało jeszcze trochę postaci, a golda mi brakuje, więc Frank jest też na dziewiątym, Bibi na dziewiątym, sorry. Dobra, i Mortis. I tutaj nam braknie golda, więc brakuje nam na ile postaci? 3, 4, 5, 6. Na 6 postaci, więc to będzie około 7-8 tysięcy golda jakoś, nie? 8 tysięcy golda, coś takiego. Sandra nie może gadać, bo jest za kamerą i będzie ją źle słychać. Dobra, więc potrzebujemy 8 tysięcy golda mniej więcej, więc raz. Okej, dwa. Jezu, i wszystkie gemy wydam dzisiaj na odcinek tylko na golda, więc jakby nie zrozumcie mnie źle, nie mam więcej na dzisiejszy odcinek, bo i tak 500 to jest mega, mega dużo pieniędzy, więc zobaczymy, co dzisiaj się nam uda. Jeżeli będzie krótszy odcinek, no przepraszam was serdecznie, ale no nic nie zrobię. Sam bym wolał, żebym miał 10 minut, bo lepsze reklamy dostaję wtedy i wtedy mi się zwraca chociaż za odcinek. No, ale pamiętajcie jeszcze, że możecie to konto wygrać.
Pamiętajcie, że jeżeli chcecie wygrać te konto 0 pucharków, to musicie zostawić subskrypcję na kanale, następnie wchodzicie na stronę z pierwszej linijki w opisie. Jeżeli już dostaliście kod z Instagrama, musicie go tu wkleić. Klikacie zagraj, klikacie sobie prezencik. Tu wpisujecie swój nick, a tu swojego maila i klikacie odbierz.
Dobra, my lecimy dalej z ulepszaniem, zostały nam tylko 4 postacie, więc pamiętajcie, możecie wygrać to konto, wiecie co robić. Dobra, ostatnie dwie postacie i wszystko będzie totalnie, totalnie wszystko będzie miało Star Power. Ostatnia Sandy, ostatnie kliknięcie, puf! I wszystko na tym koncie mamy na 9. poziomie. Zresztą zobaczcie sobie sami, wszyściutko, totalnie na 9. poziomie. Teraz do każdej postaci możemy dropnąć Star Powera i ze skrzynek na pewno nie będę otwierał chyba mega boxów, tylko będę otwierał duże skrzynie. Zresztą zobaczmy, jaka jest szansa na wyleczenie Star Powera obecnie. Mamy 1%, 1,05, a w mega boxie mamy 1,05. Dokładnie taka sama szansa na dropnięcie Star Powera, więc będę otwierał tylko duże skrzynie i będziemy robić to na kolejnych odcinkach. Dzisiaj otworzymy tylko jednego, ponieważ chcę Was zapytać się o jedną rzecz. Przed nagraniem następnego odcinka najchętniej wbiłbym jakieś 500 pucharków na tym koncie, z tego względu, że chciałbym dużo tych małych skrzynek sobie wyfarmić, żebyśmy otworzyli ze 100 takich małych skrzynek i żebyśmy mogli sobie z tych małych skrzynek dropnąć dużo Star Powerów. Więc dzisiaj otworzymy tylko i wyłącznie jedną albo dwie duże skrzynki i zobaczymy, czy coś nam wyleci. Także jedna duża skrzynka i pyk. To praktycznie jedyna rzecz, która będzie dzisiaj otwierana. Niestety tylko gold, no i 3 gemy, więc to nie będzie takie proste. Kolejna skrzynka mała, cyk.
Tylko gold. <laughs> 99 golda za 30 gemów, to jest jakiś scam. Czajcie? No to jeszcze raz, może jednego Star Powera chociaż trafimy w tym odcinku. Dobra, zrobię to. Nie, 160 golda. Musi być chociaż jeden Star Power. Ja się nie poddam. I tak, mówię, nie będę otwierał megaboxów, żebyście nie pisali w komentarzach, bo to się w ogóle nie opłaca. O Jezu, już widzę, że wydropienie tych wszystkich Star Powerów to będzie straszna, straszna sprawa. No niestety tylko 200 golda i dwa razy booster. Tych boosterów mamy właśnie tyle, że najchętniej bym kupił tikety i wykorzystał je do sfarmienia tych małych skrzynek. Potem z tych małych skrzynek byśmy zrobili mega opening, z którym wyleciałyby nam wszystkie dosłownie, wszystkie Star Powery. Lecimy z kolejnymi skrzynkami, bo na razie nic nie mogę... Sam gold wylatuje z tych skrzynek, sam gold, nic więcej. Czy będzie chociaż jeden Star Power na tym odcinku? To już wydałem 200 prawie gemów i nie ma nic. Sam gold. Gemy gold. Nie no, fajnie, fajnie. Generalnie cieszę się, mogłem w sumie wcześniej pootwierać, to bym, bo teraz mam na przykład 2500 golda, z którym nic nie mogę zrobić. No wiadomo, że jak dropnę postacie z Alei Pucharków, to mi się przyda. Aczkolwiek mamy 200 gemów i Star Powera zero. Jest 1% szans, że dropnie, czyli raz na takich 100 skrzynek powinien wylecieć. Otworzyliśmy już nie wiem ile. Trochę otworzyliśmy. No, teraz się zwiesiło, mamy kolejnego, cyk. Obstawiajcie w ogóle, jaki będzie pierwszy Star Power, jaki wyleci na tym koncie. To jest najważniejsza rzecz, bo tyle już mamy to konto, że pierwszym Star Powerem ja obstawiam do Shelly. Nie wiem, jakoś tak myślę, że do Shelly poleci. No ile w ogóle poleci, bo na razie dostajemy boostery i dostajemy gemy. Nic więcej, serio, wydałem prawie wszystkie gemy, które mam. I nic nie chce wylecieć, a ja tu mówiłem, że otworzę tylko jedną max skrzynkę, tak. Ja myślałem, że to szybciej będzie lecieć, ty. Otwieram skrzynki, a tutaj nic nie wylatuje cały czas. Nie wiem, może to jest wina tego, że otwieram te skrzynki, a nie z Megaboxa. Dobra, otworzę jednego Megaboxa, bo mam tylko kasę na Megaboxa w sumie, tak? Tak, dobra, otwieram jednego... Nie, nie mam, a mam na przecenie Megaboxa, więc ten Megabox z przeceny na pewno jest dobrym Megaboxem i będzie sam gold, 100%. 500 golda za Megaboxa, czyli za 60, nie, to nawet spoko wyszło. Dobra, ludziska, nie dropnęliśmy ani jednego Star Powera, chociaż konto wygląda teraz tak. Puściutko trochę jest tutaj, puściutko trochę jest, w ogóle Sandy ma tylko jednego Star Powera. I w każdym razie napiszcie, bo wydając teraz 2000, znaczy 500 zł, czyli 2000 gemów, jest mała szansa na dropnięcie Star Powera, a jeżeli bym sobie nafarmił tych skrzyneczek trochę tutaj, których jest pokazanych, tych, których mam obecnie 20 na 100 punktów, to bym nafarmił sobie ich na przykład 300 i byśmy zrobili jeden wielki opening. Piszcie, co uważacie, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, <laughs> do usłyszenia, cześć, pa pa.